Od parodii do przychodni. Lubiłem naśladować i parodiować innych. Objawiało się to nie tylko na poziomie komicznych popisów. Wchodziłem w rolę dużo głębiej i to w różnych aspektach. Pewnego dnia zaciekawił mnie podpis naszej wychowawczyni w moim zeszycie. Literki stawiane przez naszą panią znacznie różniły się od tych, których nas uczyła. Płynnie przechodziły jedna w drugą i były pochylone. Fascynowało mnie to, więc na ostatniej stronie mojego zeszytu zacząłem krok po kroku odtwarzać ten proces. Miałem siedem lub osiem lat, więc nie było to wcale proste. Jednak po kilku dniach doszedłem do perfekcji. Zadowolony z siebie znalazłem w domu czerwony cienkopis, taki sam, którego używała pani. Teraz podpis był doskonały. Oczywiście każda zabawa może się znudzić i po kilku dniach zapomniałem o moim osiągnięciu. Po jakimś czasie mój zeszyt trafił do sprawdzenia w ręce wychowawczyni. Siedzieliśmy spokojnie w klasie, rozwiązując jakieś rebusy, gdy pani wpadła w histerię. Podbiegła do mojej ławki i zaczęła krzyczeć, co to jest, pokazując palcem na ostatnie strony mojego zeszytu. Dla mnie było jasne, co to jest. Ale gdybym nawet chciał odpowiedzieć, że to jej podpisy zrobione przeze mnie, to nie byłem w stanie wypowiedzieć słowa. Ładunek emocjonalny, który zdetonowała na mnie pani, był porażający. Zaczęła mi grozić, że trafię za coś takiego do więzienia. Nie bardzo wiedziałem, czym dokładnie jest więzienie, ale wnioskując po emocjach wychowawczyni, musiało to być miejsce na kształt piekła, o którym często wspominała katechetka. Na zdarzenia podobne do powyższego trzymałem w zanadrzu skuteczny mechanizm obronny. Chorobę. Kiedy miałem już dość tego obozu ogłupiania zwanego szkołą, moje ciało zaczynało dawać najróżniejsze znaki. I tak dzieliłem swój czas między obóz unifikacji a przychodnię lekarską. Na szczęście moja lekarka nie była automatem do antybiotyków. Starała się eksperymentować na mnie z różnymi metodami. Czasem jednak eksperymenty te kończyły się bardzo widowiskowo. Swego czasu pojawiła się wśród matek moich kolegów moda zabierania dzieci na badania w kierunku alergii. Choć nie miałem najmniejszego pojęcia, czym może być owa alergia, to w tamtym okresie posiadałem doskonałe czucie.
Jest to naturalna umiejętność człowieka do określania tego, co służy, a co nie służy życiu. Każdy, kto jeszcze nie jest w pełni ciemniakiem, posiada takowe zdolności. W momencie, kiedy lekarka usiadła obok mnie i rozpoczęła delikatnie nacinać skórę na ręce w celu zaaplikowania alergenów, moje czucie odpaliło się pełną parą. W celu ratowania się przed tym obłędem zrobiłem wokół siebie pokaźnych rozmiarów fosę z wymiocin, a zaraz potem spektakularnie zemdlałem. To oczywiście nie dało nic do myślenia nikomu z mojego otoczenia, bo choć nie udało się jednoznacznie ustalić stopnia mojej alergii, to i tak przez pół roku podawano mi profilaktycznie wziewne sterydy. Na szczęście mamusia zreflektowała się po sześciu miesiącach, że to jakiś obłęd i przerwała kurację. Z mojej perspektywy współczesna branża farmaceutyczna nie jest już tak łaskawa dla dzieci. Chyba nikt nie żyje w złudzeniu, że farma pracuje nad tym, by ludzie przyjmowali, kupowali jak najmniej tak zwanych leków. Obecny system jest szczelny i wyrafinowany. Poprowadzi rodzica za rękę, wyciągając z kieszeni ostatnie pieniądze, a z ciała dziecka zostawiając tylko wydmuszkę.